Rano piec rogaliki maślane, <laughs> kto, kto by gdzieś tam bardzo się angażował dla, dla gości, bo po prostu to, to są ludzie, którzy, którym chcemy ofiarować nasze serce i rodzice to, to robią na co dzień, więc.
Mhm. No właśnie, ty, Martyna, przepięknie to powiedziałaś, ale tutaj jeszcze wiem, że Państwo gościa traktują jako domownika. Wiem, że dla każdego domownik znaczy zupełnie coś innego, dlatego też panią domu zapytamy, co tak naprawdę symbolizuje domownik. Kim jest domownik dla Państwa?
Domownik jest to ktoś, na kim nam y, szczególnie zależy, komu chcemy, chce się podarować to, co mamy najlepszego, komu chcemy podarować i naszą pracę, i naszą energię, i naszą rozmowę, y, i pomóc w, w miarę możliwości, z kim wchodzi się w bliskie re, relacje, z kim chce się podzielić przestrzeń też, jaką sami posiadamy. Ale jednocześnie to osoba, która zdajemy sobie sprawę, potrzebuje też czasu dla siebie. Tak jak Martynka tutaj powiedziała, no nie można starać się na siłę wchodzić w relacje z ludźmi, którzy chcą ciszy, spokoju, odpoczynku.
Mhm.
Dlatego też często właśnie jest to, jest to po prostu coś, co przekazujemy w formie oferty, jaką mamy, niekoniecznie narzucając się bardzo, bo goście nasi sami wybierają, co, co chcą po prostu otrzymać.
Mhm.
Czy, czy to może, czy, czy to kontakt z nami, czy to niektórym wystarczy jak, jakaś kulinarna rozkosz, a niektórzy rzeczywiście <laughs>
Tak jest, taka, która tutaj przede mną stoi i kusi niesamowicie. Już czekam do przerwy.
tak.
<laughs>
Mamy ogromne zaufanie jednocześnie dla, do naszych gości i do tej pory nigdy się nie zawiedliśmy na tym. Jednocześnie jest tak, że skoro dajemy prawa, to są też jakieś tam obowiązki w stosunku do gości I, i sami goście, sami ludzie, którzy u nas bywają, wyczuwają to niesamowicie trafnie, bo rzeczywiście u nas się nie pali i ja czasem proszę, a czasem jest to wyprzedzająca już uwaga, że oczywiście no, no przecież nie można w, w pięknym wnętrzu nie można palić. Zresztą no, teraz jest, jest dobrze, że jest taki trend, <laughs> a nie inny. Dbają o, o nasz sprzęt domowy, także jest to taka, tak traktujemy rzeczywiście jak, jak domownika i bardzo się cieszymy, bo często słyszymy takie uwagi, że rzeczywiście ludzie czują się jak u siebie w domu.
Tak jest, nawet ostatnio przypomniało, przypomniało mi się goście, którzy, którzy pomagali nam na przykład sprzątać po posiłku to, i to było zupełnie ich dobrą wolą, chodząc w skarpetkach, tak, schodząc w skarpetkach po domu i właśnie powiedzieli, no czujemy się rzeczywiście tak jak, jak u siebie.
I zupełnie pewnie dla nich naturalne być może.
Mnie się nawet do tego stopnia, że, że zdarzyło też ostatnio wracać do, do Poznania w weekendy, bo zjeżdżam na, na tydzień do, do Poznania Wracać tym samym samochodem z naszymi gośćmi, to są relacje takie, powiedziałabym, bliskie rodzinnych i to też chyba definiuje to, że rzeczywiście ci goście ten dom czują, że tak.
Mhm.
Tak, powracają do nas zresztą dosyć często, zawiązują się relacje o wiele bliższe.
No właśnie, chyba niesamowite przyjaźnie też mam takie wrażenie.
Tak, tak, tak. Takie, w ogóle zakładając, nosząc się z myślą o założeniu agroturystyki, nie przypuszczaliśmy, że wejdziemy w to tak głęboko, tak całym sercem i, i tyle nowych znajomości, tyle, tylu nowych ludzi poznamy i, i tak to będzie wyglądało, tak głęboko to będzie wy, wyglądało.
Mhm. Niesamowity klimat, niesamowita aura tego miejsca. Wobec tego cofnijmy się trochę w czasie do momentu, kiedy faktycznie narodziło się to miejsce, Zielone Zacisze. Ja wiem, że to Pani projektowała wnętrze. Z tego co wiem, Pan z kolei zajął się ogrodem. Jak to wszystko wyglądało od początku?
Pomysł na Zielone Zacisze zrodził się przed wieloma laty. To, to jest krótko właściwie po, po naszym ślubie. Właściwie to chyba ja zaczęłam namawiać męża do, snując przed nim takie malownicze wizje domu wypełnionego, tak, domu wypełnionego gości, gośćmi, w którym delektują się i rozkoszami podniebienia i, i pejzażami fajnymi, w które oczywiście wpisane są też konie, rodzinna pasja męża, którą teraz przejęła Martynka.
Co by było, gdyby?
No i, i udało się, bo mąż rzeczywiście szybko podchwycił te, te wszystkie nutki. I y, chociaż przez wiele lat zupełnie czymś innym się zajmowaliśmy, bo y, ja po studiach pedagogicznych y, pracowałam w szkole, y, katechizowałam, byłam też związana z parafią, potem kilka lat byłam dyrektorem szkoły, y, potem jeszcze związana byłam z młodzieżą licealną. I wydawało się, że gdzieś tam jesteśmy od tego dosyć daleko, ale tak naprawdę to staraliśmy się, właściwie to wszystko, co nam życie dawało w tym czasie, kierowało nas do, do tej pracy, którą się teraz zajmujemy, która właściwie skupia w sobie i kontakt z ludźmi, i kontakt z naturą, i edukację, bo nieczęsto, nie, nie, nierzadko zajmujemy się dziećmi, przy, są rodzinne takie przyjazdy do nas, zajmujemy się dziećmi, organizując jakoś czas wesoło, czy jakieś zabawy integracyjne dla całych grup.
Mhm. Ja myślę, że to musi być niesamowita praca, bardzo przyjemna. Wiele, wiele ciekawych korzyści, nie tylko w nawiązywaniu kontaktu z innymi, ale naprawdę myślę, że, że jest to wspaniała rzecz. Ale jeszcze chciałabym powrócić do tego ogrodu, ogrodu, który pojawia się na wielu zdjęciach.
Jak to było z tym ogrodem?
Znaczy to <clears throat> ogród jest jedną z ciekawszych w ogóle obu, obu, terenów wokół domu i to perspektywa wcześniejszych decyzji paru lat, bo w sumie drzewa mają tą specyfikę, że wymagają wcześniejszego po prostu posadzenia, żeby efekt osiągnąć po iluś latach i to nam się udało. Wsadziliśmy paręset świerków ozdobnych, w sumie jodły kaukaskiej, kalifornijskiej, które tworzą wokół domu szpaler drzew osłaniających od zewnętrznych warunków atmosferycznych, a oprócz tego tworzą klimat takiego po prostu zabudowy leśnej i zacisze.
Takie prawdziwe zielone zacisze.
I to się właśnie przełożyło w teraz w spokój i widok takiego faktycznego przez cały rok tła zielonego, które na tle białego domu jest no, na pewno urokliwe.
Do tego oczko wodne, nie?
Mhm.
Staw.
Tak, też, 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 tak.
Mamy też plantację, dosyć dużą plantację jodeł kaukaskich, choinek takich, które też mają swój klimat, dają, no i sad
Mm.
Mhm.
czereśniowy, pięknie
Oj, w tym sadzie
O Jezu.
kwitnący.
chciałabym się znaleźć, tak jest.
Zapraszamy. Z reguły zaczyna kwitnąć w połowie kwietnia, tak około piętnastego, siedemnastego kwietnia co roku, chociaż czasem ta wiosna jest, wydaje się, opóźniona, to jednak nigdy nas ten kwiat czereśniowy nie zawodzi i zawsze przychodzi w tym, tym czasie.
Mamy też pasiekę pszczelarską i to też dodaje uroku temu, temu miejscu.
Tak.
Rzeczywiście to ten pełen kwitnących kwiatów, zapachów, ale też dźwięk pracujących pszczół i zapach miodu gdzieś tam unoszący się nad okolicą. To są takie naprawdę wspaniałe momenty i ten, ten, ten sad dla mnie kwitnący, to on jakoś tak, jak sobie myślę o domu, to zaraz po rodzicach on jakoś definiuje to miejsce bardzo dla mnie, więc ja też nie dziwię się, że ten sad może być atrakcją rzeczywiście. Idzie.
Jeszcze chciałabym zapytać o te detale, o których Pani wcześniej wspomniała, że one faktycznie są bardzo ważne i tutaj chciałabym, żebyśmy się skupiły troszeczkę na detalach, jeśli chodzi o wnętrze właśnie Zielonego Zacisza.
Mhm. Zastanawialiśmy się nad, nad, nad stylem, ale wystrojem wnętrza.
Wystrojem,
Staraliśmy się, żeby po, poszczególne wnętrza nie kłóciły się ze sobą, żeby to był jeden styl, w którym człowiek czuje się bezpiecznie, spokojnie. Dlatego, dlatego królują u nas kolory takie bardzo spokojne, bardzo pastelowe. A styl, jaki przyjęliśmy, to ponieważ lubimy tradycję, lubimy klasykę, lubimy nawiązanie do przeszłości, dlatego wybraliśmy
czyli pojawiają się pewnie antyki u Państwa w domu.
tak, albo też meble, które są stylizowane na, na starsze, które wprowadzają właśnie taki fajny klimat. A żeby jeszcze uzupełnić ten, te, te rzeczy, które można kupić, to Ja uwielbiam po prostu dekorować jakieś przedmioty. No nie wiem, tutaj jest taka maleńka próbka mojej pracy.
Przepiękna zresztą.
Ten, ten lampionik, zresztą tacy u nas w domu pojawiają się, pojawiają się różne rzeczy, które teraz na przykład bombki, już przygotowuję się do jajek wielkanocnych.
Wielkanocy właśnie.
Ja zresztą bardzo chętnie dzielę się z naszymi gośćmi sekretami, meandrami techniki dekupażowskiej i myślę, że, że to też jakoś tam przyciąga, pociąga ludzi, także u nas można również i, i, i zobaczyć takie rzeczy.
Takie cudeńka.
W zasadzie to jest chyba też tak, że każdy z detali, który się w domu u nas pojawia, ma swoją historię jakąś. Są, są meble starsze czy jakieś drobiazgi, które przywoziliśmy gdzieś tam z naszych podróży do, do Francji, z targów staroci tam kupowane, gdzie negocjacje trwały o, o każde euro. <laughs> To, to, to ja się w tym wyżywałam.
I to też jest fajne, bo to nadaje taki wyjątkowy klimat na pewno temu miejscu.
Tak. A to, że mama na przykład ręcznie maluje też meble, że właśnie to, to tego dekoracja, dekupaż, to są rzeczywiście rzeczy, których ja, ja na przykład bardzo takiego talentu mamie zazdroszczę i, i żałuję, że nie, że nie, do, nie dostałam w darze takiego.
Dodatkowe atuty. Super, wobec tego.
Masz inne. <laughs>
<laughs> Oczywiście, że tak. Super, wobec tego jeszcze o tym wyjątkowym miejscu, o Zielonym Zaciszu, moi drodzy, porozmawiamy i dowiemy się między innymi, którą porę roku nasi goście uwielbiają najbardziej. Do zobaczenia.